Uczniowie Zespołu Szkół imienia Jędrzeja Śniadyckiego w Żarowie, kształcący się na kierunku technik eksploatacji portów i terminali, uczestniczyli w kursie stewardesy i stewarda linii lotniczych prowadzonym przez wykładowcę akademickiego Radosława Szafranowicz-Małozięcia z firmy szkoleniowej Kadry Turystyki.
Jest to kurs, który przede wszystkim przygotowuje do udziału w rekrutacji w liniach lotniczych. Rekrutacja na członka personelu pokładowego odbywa się pod postacią tak zwanego Open Day, czyli dnia otwartego, podczas którego kandydaci przyjeżdżają do wybranego miasta, do danego miejsca, no i biorą udział w różnego rodzaju ćwiczeniach, zarówno zadaniach indywidualnych, grupowych, po to, żeby sprawdzić, czy nadają się na członków personelu pokładowego. I właśnie dzisiaj i wczoraj również przygotowujemy młodzież z Żarowa do tego, żeby wzięli udział właśnie w takim kursie. A uzupełnieniem tych zajęć jest praca na pokładzie, czyli jak wygląda codzienność pracy personelu pokładowego.
Podczas 2 dni uczniowie intensywnie pracowali, wykonując zadania, które są typowe dla personelu pokładowego. Mieli okazję korzystać z kamizelek ratunkowych, masek tlenowych, pasów bezpieczeństwa, a także poznali tajniki tego zawodu. Podczas zajęć wcielili się również w rolę stewardów i stewardess, przyjmując pasażerów na pokład i przeprowadzając instruktaż procedur bezpieczeństwa.
Nauczył mnie, że warto jest pracować w grupach, że z innymi ludźmi się poznać, rozmawiać na takie tematy, nie bać się i podchodzić dobrze do człowieka i stanowczo.
A czy taka praca stewardesy linii lotniczych jest trudna?
Jest, bo tak jak pan nam tłumaczył, to nie polega tylko na tym, na uśmiechaniu się i machaniu, mówieniu dzień dobry, tylko to jest cały czas praca, chodzenie, pytanie się, rozwiązywanie problemów, języki i to też jest takie, no, dla osób, które mają cierpliwość.
Właśnie, czego uczycie się jeszcze na tym kierunku tutaj w Zespole Szkół w Żarowie?
Na przykład uczymy się, jak pokazywać osobom, które jeszcze nie potrafią na przykład zabezpieczeń, jak zapiąć pasy, jak odpiąć, jak używać kamizelki ochronnej, masek i pokazujemy wyjścia, wejścia. Zanosimy na przykład jedzenie i takie inne.
Czyli to na pewno jest kurs przydatny.
Jest przydatny.
Młodzież z Zespołu Szkół imienia Jędrzeja Śniadyckiego w Żarowie świetnie poradziła sobie na zajęciach i kto wie, może zobaczymy ich niebawem na pokładzie samolotu. Tego życzymy i gratulujemy ukończenia kursu.
Tak się bawi, tak się bawi.